Co za piękna pogoda dzisiaj, a COVID cały czas tutaj jest. Od tamtego roku, ale tak na poważnie od poprzedniego tygodnia próbowałem nagrać ten film. A to dlatego, że nie chciało mi się pokazywać kilkugodzinnego procesu przed komputerem. Potrzebowałem znaleźć jakąś inną, atrakcyjniejszą formę. A to wszystko po to, żeby odpalić motywacyjny motor. Czasami tak mam z odcinkami, że muszą po prostu dojrzeć w głowie. Ja uważam, że vlogowanie to jest sprawa dość indywidualna, ale czasami przydaje się umiejętność myślenia sekwencjami obrazów. Ale spokojnie, umiejętność tą może nabyć tak naprawdę każdy z Was. Wystarczy trochę poćwiczyć. Dzisiaj jednak porozmawiamy o edycji vloga, o jego przycinaniu i pozbywaniu się niepotrzebnego materiału. Zatem jak montować? Co sądzę na ten temat po ponad 11 latach pracy i ponad 4 latach bycia na YouTubie? Po pierwsze, nasze wideo powinno tworzyć jakąś historię. Rozpoczęcie, konflikt, rozwiązanie. Tę formę narracji opartej na przyczynowości i skutkach zapoczątkował sam Arystoteles i sprawdza się do dzisiaj. Jednak, jak pewnie sami wiecie, nie zawsze tak jest. Zdarza mi się, że nagrywam materiał na spontanie, bez pomysłu, bez planu. Tak było z większością vlogów ze Stanów. Byłem na wakacjach i nie chciałem angażować się w produkcję filmu podczas spędzania wolnego czasu. Dlatego nagrywałem tylko wtedy, kiedy uznałem, że mam na to ochotę lub chęć, nie zastanawiając się, jaki będzie tego efekt. I dopiero później podczas montażu starałem się wydobyć kwintesencję i nadać filmom jakiś temat. Tak samo było z vlogiem, który jeszcze nigdy nie doczekał się montażu. Rok temu byliśmy w Barcelonie. Jeden dzień, dokładnie 7 godzin i powstało 198 plików vloga. Dokładnie sam nie pamiętam, co jest na tym materiale i dlatego tym bardziej jestem ciekaw, co uda się nam dzisiaj z niego zmontować. Przygotowanie. Najpierw staram się wejść w trans, w skupienie, abym wiedział, że nic mi nie przeszkadza i nikt nie zadzwoni, bo włączam tryb samolotowy. Zawsze też przy komputerze przed rozpoczęciem montowania mam coś do picia. Włączam muzykę, na którą mam aktualnie ochotę i zapominam o wszystkim dookoła. W tym momencie najważniejszy jest montaż. Różnie do tego można podejść. Każdy chyba ma swój własny workflow. Ja wrzucam wszystko na linię czasu, tnę i usuwam, tnę i usuwam. Mogłoby się wydawać, że ten proces jest stricte rzemieślniczy i bardzo czasochłonny. I uwaga, nie zaskoczę Was, bo rzeczywiście tak jest. Mimo to lubię tę część pracy nad materiałem wideo, dlatego że jest to czas, w którym to tak naprawdę pierwszy raz na spokojnie mogę zobaczyć, jak wyszedł nagrany materiał. Natomiast, co ciekawe, trzeba w nim nieraz skonfrontować się z samym ze sobą i przyznać sobie albo temu na ekranie, jakie gada głupoty.
Człowiek natknie się na wyłączony mikrofon, przepalone ujęcie, czy po prostu coś, co jest totalnie do bani. Ale nieraz powoduje to sporo śmiechu podczas montażu. Materiał został pocięty. Trwał godzinę 20. Zajęło mi przycinanie i wycinanie też godzinę 20. W rezultacie mam 12 minut na timeline'ie. Będę jeszcze skracał i usuwał. Przyglądam się największym klipom, tak żeby je właśnie jeszcze trochę przykrócić, aby cały film był dynamiczny. Podczas procesu cięcia i wycinania nie szkoda mi materiałów, które zostaną usunięte, dlatego że lepiej zostawić niedosyt niż przesadzić.
Vlog to taka układanka filmowa trochę. Wyobraźcie sobie na przykład film kinowy, film akcji na przykład, w którym są wybuchy, strzały i nagle ni stąd, ni zowąd pojawiają się. Zazwyczaj to po prostu nie pasuje. I podczas edycji vloga takie materiały też się zdarzają, ale nie idą całkiem do kosza.
Zdarza się, że wpadki czy wycięte ujęcia trafiają na grupę dla patronów. Etap drugi. Struktura. W sumie to lubię zaczynać filmy ujęciami z drona. Pokazują one widzowi, gdzie się aktualnie znajdujemy. Takie ujęcia też są dobre do przejść pomiędzy dwoma różnymi wątkami albo miejscami. Nie mam takich ujęć, bo w Barcelonie nie wolno latać, ale w tym wypadku mogę posilić się ujęciami z serwisu Artgrid. Link macie w opisie, jakbyście chcieli zerknąć. I co dalej? Etap trzeci. Podkład muzyczny.
Podkład muzyczny tworzy nastrój. Wiadoma sprawa. Ja szukam muzyki na platformie Artlist. Natomiast wy możecie ją znaleźć na przykład w darmowej bazie YouTube'a albo na SoundCloudzie z licencją pozwalającą na publikację.
Znajduję dwa, góra trzy, czasami cztery utwory, w zależności od tego, jak dużo się dzieje, jakie są przejścia. I przeważnie zaczynam i kończę tym samym motywem muzycznym. Przechodzimy teraz do momentu, w którym patrzę na cały materiał nieco surowszym okiem i działam już ze ścieżkami dźwiękowymi, które mam przygotowane na końcu linii czasu. Podkładam je, ściszam, podgłaśniam. Często trzeba je połączyć, w sensie końcówkę z początkiem, bo po prostu są za długie. Ale oprócz tego cały czas usuwam, przycinam i skracam materiał.
Etap czwarty. B-rolle.
Pomiędzy gadką są tak zwane b-rolle, czyli przebitki. Przycinam je trochę pod muzykę. Jeżeli te ujęcia są nagrane w większej ilości klatek, wykorzystuję to i zwalniam tempo. Gdy przejścia się kończą, albo mocno ucinam muzykę, albo ją po prostu ściszam. Ja to nazywam takim odetchniaczem. Taką przerwą.
Etap piąty. Nie popełniaj popełnianych błędów. Po pierwsze, nie montuj rzeczy, których sam nie rozumiesz. Po drugie, nie pozwól, by ujęcia z drona były zbyt długie. Po trzecie, nie pozwól, by nie było słychać, co mówisz. Po czwarte, nie zgadzaj się na to, by b-roll, czyli przebitki, przejmowały władzę nad twoim filmem. Po piąte, bądź sobą. I podczas nagrania, i podczas edycji. Nie staraj się być fajnym na siłę. Jeżeli nie jesteś, trudno. Zostań sukinsynem. Może widzowie cię zmienią. A teraz punkt siódmy. Nie zapominaj, że ty trochę inaczej widzisz ten świat niż inni. Coś, co mogłoby się dla ciebie wydawać naturalne i zrozumiałe, inni mogą widzieć to zupełnie inaczej. Strasznie dużo ludzi na polu mokotowskim dzisiaj. Średnio bezpiecznie się tam czułem. Na szczęście jest tutaj droga, którą rzadko kto uczęszcza. Jest chyba po prostu za brzydka. Ale mi się podoba.
Ale nie przejmuj się, bo jest jeszcze punkt ósmy. Po ósme, trzeba mieć dystans podczas montowania i do siebie, i do innych. Nie przejmować się niczym. Dlatego trzeba punkt siódmy.
No to teraz znowu lecimy z materiałem od samego początku po raz trzeci. Kolejne przycinania, poprawki, skracania, napisy i tak dalej. Ale na końcu tego procesu oczom na linii czasu ukazuje się cała forma naszego filmu.
Zawsze kręcę w profilu płaskim, natomiast tutaj jest wyjątek. W Barcelonie zrobiłem eksperyment i nie nagrywałem w S-Logu, przez co ta koloryzacja tutaj z lutami będzie trochę inna. A następnie będę zabierał się za efekty typu przejścia, czy jakieś upiększacze, overlaye. Natomiast zdecydowanie nie wolno z tym przesadzić. 2, 3, 4 takie efekty może na film. Uważam, że najważniejsza nie jest jakość i tego typu upiększacze, natomiast sam pomysł i struktura filmu. No i oczywiście naturalność.
Etap szósty. Kolory i efekty.
Nie będę ukrywał, że ten etap jest chyba jednym z moich ulubionych, dlatego że cały proces twórczy, proces kreacji mamy już za sobą. Mamy też za sobą wszystko, co jest najbardziej czasochłonne
I w końcu możemy uwolnić artystyczną duszę, dosłownie pobawić się inwencją twórczą, pozmieniać kolory, luty, porobić przejścia i tak dalej. Zapraszam Was na moją stronę internetową, gdzie znajdziecie właśnie tego typu produkty. Ten proces potrafi być równie czasochłonny. Zajęło mi to 40 minut, ale za to dochodzimy do momentu, kiedy na linii czasu mamy już cały gotowy film.
Etap siódmy. Render.
Teoretycznie gotowy materiał renderuję. Oglądam go i narzucam poprawki. Najczęściej są jakieś błędy techniczne i najczęściej też go jeszcze skracam. Potem renderuję ponownie, już w wyższej rozdzielczości i jeżeli wszystko jest ok, publikuję, a wy go oglądacie.
I tak oto mamy zmontowanego vloga, do którego linka znajdziecie w opisie. Montowałem go na Surface Studio 2. I tak jest to product placement, aczkolwiek bardzo polecam ten komputer. Montuję na nim tutaj w studio już od ponad roku. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Być może dzięki Wam za jakiś czas, byłoby mi bardzo miło, dojdziemy do upragnionych 100 tysięcy subskrypcji. Ale póki co widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!